Serdecznie witamy dzisiaj wszystkich.
I zapraszamy na wywiad z panią dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej Marzeną Kulik.
Bardzo mi miło, witam dziewczyny.
Jak z Pani punktu widzenia jako specjalisty wygląda problem stresu wśród młodych ludzi?
Jednym właściwie z największych problemów naszej codzienności jest stres. Z roku na rok nasze życie staje się coraz bardziej intensywne, jego tempo systematycznie wzrasta. No też wiecie dziewczyny, że świat i taki nasz współczesny i związany z tym dynamiczny rozwój cywilizacyjny, globalizacja kultury i tak zwany wyścig szczurów, no, dostarczają człowiekowi różnych szkodliwych bodźców. No i też no, niestety oprócz efektu postępów cywilizacyjnego, no, rosną też jego skutki uboczne. Tak? Każdego dnia podlegamy różnym naciskom, wymaganiom, ograniczeniom. No, nie zawsze też potrafimy im sprostać, a cenę, jaką płacimy, to jest stan naszego zdrowia, czyli przemęczenie, pośpiech, hałas, współzawodnictwo są to jakby czynniki, które najczęściej powodują stres w dzisiejszym życiu. Wiadomo, no, że młodzież i dzieci są szczególnie narażone na takie destrukcyjne działanie stresu. No, istotną rolę w kreowaniu odporności młodego człowieka wobec sytuacji stresujących odgrywa no, przede wszystkim rodzina i szkoła.
Jakie sygnały i zachowania młodego człowieka świadczą o nieumiejętności radzenia sobie z sytuacją trudną? Kiedy należy zwrócić się o pomoc do specjalisty?
Więc musimy pamiętać też o tym, że długotrwały stres będzie prowadził do motywacji, a, a tak jak obserwuję bardzo często w, w gabinecie, że no niestety wręcz lęk przed chodzeniem do szkoły, tak? Dzieci zamykają się w sobie i to dotyczy nie tylko małych dzieci, ale i takich na, młodych dorosłych i, i już osoby takie adolescentów. Często towarzyszy im smutek, przygnębienie, tak? Czasami też rodzice jakby sami przychodzą z taką bezradnością, że i też nauczyciele często zgłaszają, że jest im trudno zrozumieć, tak, co takiego się stało, że ten, ten młody dorosły nagle opuścił się w nauce, tak?
Jakby na początku nikt nie podejrzewa, że osoba może wykazywać symptomy jakieś o charakterze depresyjnym. Niestety obserwuję też, że w niektórych rodzinach nadal istnieje takie przekonanie, że depresja nie jest chorobą, tylko stanem chronicznego lenistwa, tak, które można przetrwać jedynie stosując jakieś kary. No wiadomo, że karanie dzieci za złe wyniki to jedynie będzie nam wzmagało stres i lęk, będzie no nasilało te objawy, czyli będą, będzie to prowadziło do pogłębiania się. Zbyt późne lub niewłaściwe rozpoznanie objawów jest niezwykle ryzykowne, tak, ze względu na możliwe następstwa, jakimi są próby samobójcze, a wręcz czasami samobójstwa. No, należałoby przede wszystkim zwrócić uwagę, czy młody dorosły jakby nie zmienił się jego nastrój, tak, że ten nastrój jest taki melancholijny, że cechuje się przede wszystkim przejawami smutku, samotności, pesymizmem, nieszczęściem. Pojawia się też płaczliwość, tak? Osoba ma też takie poczucie, że jest bezużyteczna. Czasami pojawiają się nawet takie myśli, że osoby pragną śmierci, a, a także pojawia się nawet taka pokusa, żeby odebrać sobie życie. Pamiętajmy o tym, że też dla, takie bardzo charakterystyczne dla stanów depresyjnych są zaburzenia snu, wręcz bezsenność, tak, a także no, trudności z przebudzaniem i porannym wstawaniem, tak, że y, mogę, mogą, tak jak już wcześniej powiedziałam, pojawiać się wyniki gorsze w nauce. Występują permanentne takie żale dotyczące relacji z nauczycielami, słaba koncentracja, pamięć, mniejsze zaangażowanie, czy wręcz, czy wręcz w ogóle brak y, utraty y, wcześniejszych zainteresowań zajęciami szkolnymi. Tak? Oczywiście mniejsza socjalizacja, izolowanie się y, od, y, od kolegów z klasy, tak? Unikanie imprez, czyli to, co kiedyś sprawiało mi radość, przestaje już mnie interesować.
Zatem jak zapobiegać takim stanom depresyjnym i stresowym? Jak pomagać młodym ludziom?
Mhm. Posłuchajcie, od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Polsce rozwija się nowy model opieki psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży. Jej celem jest specjalistyczne wsparcie pacjentów dziecięcych i młodzieżowych w najbliższym środowisku. I pojawiają się takie jakby trzy stopnie ośrodków, do których jest zapraszana młodzież. Jest pierwszy stopień referencyjności, drugi stopień referencyjności i trzeci stopień referencyjności. Na naszym terenie aktualnie działają takie ośrodki pierwszego stopnia referencyjności, do których jakby, z których z pomocy mogą skorzystać i dzieci, i, i, i osoby nawet do dwudziestego pierwszego roku życia. Są to takie porady bezpłatne, gdzie tam głównie zatrudnia się specjalistów, psychoterapeutów z certyfikatami, psychologów, psychologów klinicznych, terapeutów zajęciowych. Bywa też tam zatrudniany psychiatra bardzo często. Tak. To jest jakby taka jedna forma pomocy. Na pewno kolejną taką formą pomocy to jest przede wszystkim profilaktyka. Profilaktyka, która powinna być prowadzona. Fajnie by było, gdyby to było w każdej szkole średniej czy podstawowej, dotyczących, dotycząca właśnie radzenia sobie z nadmiernym napięciem, obciążeniem. Więc to, to jest, myślę sobie, bardzo ważne, żeby to w szkołach, pamiętam, że kiedyś to bardzo prężnie działało. Oczywiście no, w, myślę sobie też, że w wielu szkołach jest zatrudniany psycholog, pedagog, z którego również jakby można korzystać z jego pomocy. No a takim przede wszystkim najważniejszym fundamentem to jest, posłuchajcie, rodzina. Rodzina i szkoła, bo tam jakby ten młody dorosły najwięcej czasu spędza. No i czasami rodzicom jest trudno zrozumieć, że właśnie w tym okresie takiego buntu, zaprzeczania, to oni są najbardziej potrzebni dla tego, dla tego młodego człowieka, żeby go wspierać i, i towarzyszyć mu no, w takim, w takich różnych huśtawkach nastroju, żeby po prostu być dla niego wsparciem.
Dobrze, dziękujemy bardzo za wywiad.
Ja również dziękuję. Wszystkiego dobrego.